Świat.
A całkiem ładne zachmurzenie jest. No, ciekawe, czy to zasięg jest.
Nie, to nie miało.
Chyba, że może minimalny. No, zobaczymy. O, widzisz, no, dostałeś powiadomienie.
Mhm.
Znaczy, że jest rozsyłany. Okej, to już powinno być lepiej. Halo, halo, witamy. Z tej strony Paweł, Marta.
Tak, cześć.
Dziś robimy szybki update dotyczący dzisiejszej pogody i pogody jutrzejszej, aczkolwiek jeśli chodzi o poniedziałek, to sytuacja nadal jest rozwojowa i tutaj będę analizował już na filmie na YouTubie i na naszej stronie internetowej, ale z tego co wiem, dużo się nie zmieniło względem tego, co mówiłem wczoraj, więc jutro spodziewamy się silnych burz, szczególnie na wschodzie, południu i południowym wschodzie Polski. Burze będą budowały się na dynamicznym froncie chłodnym, który będzie oddzielał dwie masy powietrza, jedną chłodną, napierającą z północnego zachodu i drugą bardzo ciepłą, zasobną wilgoć, odpychaną na południowy wschód Polski i na wschód ogólnie Polski. Ale tutaj dziś szybki live nie o jutrze, a o dzisiejszym dniu, bo w niektórych regionach kraju już w godzinach porannych mogliśmy dostrzec chmury typu undulatus. Teraz mówi się na nie asperitas. W wielu miejscach popadała mrzawka, na zachodzie też spadł deszcz i ten deszcz pada. Czasami jest to deszcz konwekcyjny, jak zobaczymy na niebo tutaj na wschodzie Mazowsza widać płytką konwekcję, ale ta konwekcja występuje. Im dalej na zachód, tym ta konwekcja jest silniejsza. Gdzieś tam na granicach, na granicy zachodniej mamy już komórki konwekcyjne, które dają opady. Tych komórek będzie przybywać i będą przemieszczać się na wschód. Mogą pojawić się burze, te burze nie powinny być silne, jednak będą.
I one związane będą z tym pofalowanym frontem atmosferycznym, który jutro zepsuje nam pogodę, ale dziś już zaczyna wkraczać na nasze zachodnie granice i na tym froncie atmosferycznym prawdopodobnie utworzy się płytki niż, który będzie przemieszczał się na północny wschód. I ten niż pociągnie właśnie za sobą to zachmurzenie i te burze, które mogą w dniu dzisiejszym wystąpić. Burze też możliwe są przede wszystkim w Sudetach i mogą być wbudowane w strefy opadowe, więc też osoby, które dzisiaj odpoczywają, wypoczywają, warto jednak mieć radar uruchomiony, chociażby monitor burz bądź jakikolwiek inny i raz na jakiś czas zwracać uwagę na pogodę, aby nie zostać zaskoczonym. Tak?
Tak.
Tak. No i z tej strony to już chyba wszystko, bo wyczerpałem to, co miałem dziś powiedzieć. Wieczorem będę relacjonował sytuację, jaka będzie występowała jutro. Zerkniemy sobie na modele prognostyczne, a w tym momencie kończę i życzę dobrego popołudnia i dobrego wieczoru. Pozdrawiam wraz z Martą. Cześć.